Dzień dobry, witam drugiego maja. Dzień flagi. O kurczę, żadnej flagi nie mam na deskę, a mogłem mieć, zapomniałem. No w każdym razie będę próbował spłynąć tutaj. Zapakować rower, wszystko, przyczepę do deski wożenia na rower, spłynąć te parę kilometrów, potem się przepakować na rower z przyczepą i wrócić tutaj rowerem do samochodu. Tak to wygląda i zaraz zobaczymy, czy to pływa i jak daleko <laughs> to płynie. Nie znam tej rzeki. Mam nadzieję, że prąd będzie mnie prowadził w miejsca, gdzie nie ma jakichś podwodnych problemów. Płynę pod słońce niestety też, także się mrużę i nic nie widzę. Prąd jest bardzo spokojny, prawie mnie nie znosi, a jak mnie znosi, to wystarczy, że lekko skoryguję wiosłem. No zaraz pływam w rejon, gdzie są drzewa. Mam nadzieję, że żadne nie leży w wodzie. No mówiłem, że któreś drzewo będzie w wodzie, <laughs> ale jest na, na połowie tylko. Pierwszy taki ostrzejszy, ostrzejszy zakręt. Rzeka się trochę zwęża. Trzeba trochę popracować, żeby nie, nie polecieć w gałęzie. Nie, bez przesady. Taki nurt to żaden nurt, aczkolwiek przyjemnie, że się to <laughs> płynie po prostu. Wspomaga płynięcie, nie trzeba dużo wiosłować. Jeremia bobrów, nawet widziałem jednego, jak płynął obok. Mam nadzieję, że da się to przepłynąć bez zahaczenia.
I taki to ze mnie wiking szuwarowo-bagienny. Parostatkiem w piękny rejs. Statkiem na parę w piękny rejs. Tarararara. Tarararara. A teraz nie dość, nie dość, że z prądem, to jeszcze z wiatrem. Chociaż tutaj nie jest to oczywiste, że jest zawsze z wiatrem. A nie, pod wiatr, patrząc po trzcinach, to skąd ten wiatr wieje? Z jakich on kierunków dzisiaj dziwacznych wieje? Miał wiać z północnego zachodu chyba? Chociaż stamtąd front się nasuwa. To może wieje inaczej. No wczoraj wiało ładnie w stronę tę, którą, w którą dzisiaj płynę, a dzisiaj chyba wieje z różnych innych stron, tylko nie w tę, którą trzeba. Ale ta rzeka tak kręci, że jest raz z wiatrem, raz pod wiatr. W zasadzie. Skąd by nie wiało.
Ludzie zawsze się zastanawiają, góry czy morze? A nie lepiej rzeczka między pagórkami morenowymi? Dwa w jednym. Tutaj panowie rolnicy muszą chyba bardzo uważać przy zbiorach, żeby nie wjechać kombajnem do wody, nie? Tak blisko rośnie rzepak. A jak pachnie. To ja w rzepaku, ja w rzepaku na wodzie. Czy ktoś ma zdjęcie w rzepaku na wodzie? Nie to, że tam na siłę chcę być pierwszy, ale tak tylko pytam. Coś jak most. Mam nadzieję, że pod mostem nie ma stopnia wodnego. Chyba nie. <laughs> Tak jak na Świdrze na przykład się zdarzają. To ten most, do którego miałem dopłynąć w zasadzie, więc nie wiem, czy już nie skończę tego rejsu. Hej dziewczyny, wskakujcie! Woda jest super! O, pole biwakowe. Teraz muszę tylko poszukać jakiegoś brzegu łagodnego, żeby to wszystko wciągnąć. To najlepiej jak plaża będzie po prostu. Bo póki są skarpy, no to nie wciągnę, ale tutaj plaż jest dużo na tym odcinku. A to jest kemping Nieprowice. Piękny.
Ze zwierząt widziałem kaczki, bobry, remizy i zaskrońca, który płynął sobie w poprzek rzeki. I tam jeszcze jakieś pewnie ptaszyny o gatunkach niezbadanych mnie. A ja mam tam trzy zakola jeszcze i, i zjeżdżam na plażę w prawo. Nieprowice minąłem, fajny zjazd w sumie. Jest pięć kilometrów od Chrobeży, czy Chroberza. No, Chroberz miejscowość generalnie, a jadę do następnego jakby takiego łącznika, że widzę, że droga jest poprowadzona nad rzekę, prosta, więc myślę, że też będzie yy, taka miejscówka, że można będzie wciągnąć deskę. No i to będzie z siedem kilometrów zrobione dzisiaj. Właśnie dowiedziałem się od pana wędkarza, który krzyczy za mną: pan w zeszłym roku też tutaj płynął? A ja mówię, nie, to nie ja. <laughs> Pomyślałem sobie, co, może mu wędkę <laughs> po, porwało, czy coś. A on mówi, a, bo też w zeszłym roku taki klient płynął deską z rowerem. No, <laughs> czyli, czyli już ktoś to zrobił. No bo jakże, <laughs> jakżeby inaczej. Przecież to oczywiste. Przepiękna plaża na zakolu, że można dobić generalnie, no ale akurat chciałem po drugiej stronie. To jest po lewej, po lewym brzegu, brzegu Nidy. A ja po prawej chcę dobić, ale to już za chwilę myślę. Dwa zakola, czy jedno nawet już będzie moja plaża po prawej. To już prawie mój ostatni brzeg. <laughs> Gdzieś tutaj będę dobijał, bo nad brzegiem jest droga po prostu. Dobra, chyba tutaj będzie mój port. Wygląda na to, że brzeg jest fajnie ukształtowany. Mogę sobie z rozpędu wpłynąć deską dosyć głęboko i zejść suchą nogą. Opa, opa.
Nie mam za co złapać. A tu błoto. O, za to złapać. O. No i tak to się kończy. Tu chyba jest gdzieś droga, nie? A jak nie ma, to, to się zrobi. Nie, no jest droga. Jest droga. Kawałek przejadę i już do asfaltu dalej także. A teraz tylko muszę to wszystko poskładać do kupy. Zmontować z tego coś na kształt roweru, coś na kształt przyczepy do roweru. Ha. No niezły bałagan nad rzeką. Wracam już z nadwody spakowany. Przeżyłem chwilę grozy, bo wypadła mi gdzieś szpilka do koła, której tak pilnowałem, żeby nie zgubić ani jednej, ani drugiej. Jakimś cudem się mi wymsknęła przez dziurkę w nerce. No ale znalazłem szczęśliwie w wodzie. Była, rzuciła się w oczy. Tak to bym nie znalazł na tym brzegu pełnym pokrzyw, jakichś trzcin połamanych, masakra. Bym dymał na piechotę po samochód, zostawiłbym to wszystko, dopiero tutaj przyjechał, to bym wrócił jutro po prostu. Ale na szczęście szpileczka się znalazła. Jak zwykle Jezus pomógł. Także jadę. Nie wiem, ile przede mną kilometrów, ale mniej więcej wiem, w jakim kierunku mam jechać. Do Chroberza. Czy do Chroberzy? Chyba do Chroberzy. Tam, gdzie porzuciłem auto. O, a ta nawierzchnia tutaj nie jest najlepsza, jeśli chodzi o ciągnienie przyczepy. Jeszcze w przyczepie gumy nie złapałem. A może tak być, nie? Ciekawe, jak tu by się jechało na gravelu. A ja szczerze mówiąc nawet w przyczepie mam grubsze opony niż w gravelu. Wow, jest nasz sklep, w którym kiedyś z Joanną byliśmy. Wjeżdżam, bo nie mam nic do picia. A już myślałem, że będzie tylko z górki, <laughs> a tu znowu pod górkę. Tak to jest w Dolinie Nidy. Inaczej się Nida. Tak ten zestaw wygląda. Na razie dobrze podróżuję. A tu jest fajny płot bez psa. I już wróciłem. osiem kilometrów jechałem rowerem z miejsca, gdzie zakończyłem wycieczkę wodniacką.